Kiedy byliśmy młodymi nastolatkami i dwudziestolatkami, myśleliśmy, że wszystko już wiemy. Patrzyliśmy na ludzi po 40 i 50 i myśleliśmy, że są starzy lub nie są już w pełni sił. Łatwo jest wierzyć, że wszystko, co ważne, dzieje się w naszym życiu, gdy jesteśmy młodzi. A kiedy osiągnąłem 40, zdałem sobie sprawę, jak błędne było to myślenie i przekonanie. Wiesz, kiedy patrzysz wstecz, zdajesz sobie sprawę, że przez pierwsze kilkadziesiąt lat swojego życia naprawdę żyjesz tylko w trybie przetrwania. Witam Cię z powrotem na kanale Afirmacje Alfa. Spędzamy nasze lata młodzieńcze i dwudzieste w pogoni za tym, co naszym zdaniem uczyni nas szczęśliwymi. Sukces, pieniądze, status, związki. Pracujemy niestrudzenie, czasem nawet lekkomyślnie, myśląc, że budujemy fundamenty sukcesu lub szczęśliwego życia. I wiesz, może tak jest, ale w tamtym czasie nie zawsze tak się czujemy. Zanim osiągniemy 30, życie zdążyło już rzucić nam kilka podkręconych piłek. Wiesz, niepowodzenia, porażki. A do tego czasu było już co najmniej kilka złamanych serc. Po 30 wielu z nas ustatkowało się w swoich karierach, związkach, a może nawet rodzicielstwie. Ale w końcu zdajemy sobie sprawę z tego, co do nas dociera. I to jest to, że nie wszystko jest dla nas jasne. Niczego nie rozgryźliśmy. Do tego czasu zdajemy sobie sprawę, że cele, o których myśleliśmy, że przyniosą nam spełnienie, tak naprawdę nie mają znaczenia. Marzenia, które mieliśmy, już z nami nie rezonują. I po raz pierwszy w życiu zaczynamy kwestionować naszą ścieżkę. Zanim osiągniemy 40, życie się zmienia. Życie wystawiło nas na próbę w sposób, którego nigdy byśmy sobie nie wyobrazili. Wiesz, walczyliśmy o zbudowanie kariery, utrzymanie relacji i wyrzeźbienie jakiejś wersji sukcesu. A jednak jesteśmy zmuszeni stawić czoła nowej rzeczywistości, której nigdy się nie spodziewaliśmy. Po raz pierwszy w życiu zostaliśmy zmuszeni do konfrontacji z własną śmiertelnością. Pomysł, że życie jest skończone, staje się bardziej realny niż kiedykolwiek wcześniej. Zaczynamy tracić naszych bliskich, rodziców, współpracowników, rodziny, rodzeństwo. Śmierć nie jest już tylko jakąś abstrakcyjną koncepcją. To coś, z czym faktycznie musimy się zmierzyć. Jesteśmy zmuszeni przyznać, że dni mijają, a jutro nigdy nie jest obietnicą ani gwarancją. Naprawdę rozumiemy, że pewnego dnia zamkniemy oczy i już nigdy ich nie otworzymy. Wszystko to może prowadzić do tego, co wielu ludzi nazywa kryzysem wieku średniego. Ale ja nie postrzegam tego jako kryzysu wieku średniego. Postrzegam go jako przebudzenie, ponieważ jest to okazja do uwolnienia się od starych sposobów myślenia i życia, które już nam nie służą. To czas, w którym jesteśmy w stanie zrzucić te maski, które nosiliśmy i nie szukać już zewnętrznego potwierdzenia.
Wiesz, we wczesnych latach mojej czterdziestki życie skopało mi tyłek. Musiałem stawić czoła mrocznym zmaganiom psychicznym, które wstrząsnęły mną do głębi. Były chwile, w których kwestionowałem wszystko. Mój cel, moje życie, moją przyszłość. Było ciemno, było boleśnie, ale ta ciemność zmusiła mnie do konfrontacji z prawdą o moim życiu. Witam Cię z powrotem na kanale Afirmacje Alfa. Byłem w stanie odnaleźć to niesamowite życie, które zbudowałem. Nie życie, które inni chcieli, abym prowadził, ale życie, które stworzyłem dzięki tonom ciężkiej pracy i poświęceń. I zdałem sobie sprawę, że wszystkie te zmagania, z którymi musiałem się zmierzyć, wszystkie niepowodzenia, zmieniły mnie w coś lub kogoś, kto był silniejszy, mądrzejszy i bardziej zdolny, niż kiedykolwiek wyobrażałem sobie, że mogę być. Wiesz, czterdziestka to punkt zwrotny. To nowy etap, to nowy etap w twoim życiu. Faza, w której pilność młodości zaczyna zanikać. Przestajesz przejmować się tym, co myślą inni. Zaczynasz nadawać priorytety temu, co naprawdę powinno mieć znaczenie. I wiesz, rzeczy takie jak rodzina, zdrowie, pasje, wewnętrzny spokój. Dla wielu z nas czterdziestka to czas, kiedy w końcu stajemy się stabilni finansowo. Po latach 20. i 30. zaczynamy cieszyć się owocami naszej pracy. Ale myślę, że najważniejsze jest to, że sukces nie polega na pieniądzach i statusie, ale na tym, że budzisz się każdego dnia i wiesz, że żyjesz zgodnie ze swoją moralnością i wartościami. Zaczynamy porzucać te społeczne oczekiwania, które nosiliśmy w sobie i które ciążyły nam przez całe życie. Przestajemy gonić za trendami. Przestajemy próbować dopasować się do pudełka, które nigdy nie zostało dla nas stworzone. Przestajemy żyć dla innych, a zaczynamy żyć dla siebie. Ta zmiana sposobu myślenia jest niesamowicie wyzwalająca. Pozwala nam skupić się na tym, co naprawdę dla nas ważne. Wiesz, zanim osiągniesz czterdziestkę, twoje dzieci będą już dorosłe. Zaczynamy zdawać sobie sprawę z tego, jak cenny jest czas. Przestajemy marnować go na ludzi i rzeczy, które nie wnoszą wartości do naszego życia. Wiesz, ja w ogóle nie postrzegam kryzysu wieku średniego jako kryzysu. Postrzegam go raczej jako pobudkę. To okazja do ponownej oceny i przedefiniowania tego, czego naprawdę chcemy od naszego życia. To szansa na pozbycie się nadmiaru bagażu, który ze sobą nosiliśmy, i okazja do wkroczenia w kolejny rozdział odnowionego życia. Ale po drugiej stronie tej ciemności było światło. Była to nowa perspektywa i głębsze docenienie życia oraz lepsze poczucie tego, kim jestem. Uważam, że czterdziestka to nowy czas na odkrywanie radości na nowo. Pomyśl o tym. Kiedy ostatnio naprawdę priorytetowo traktowałeś swoje szczęście lub spełnienie? Nie to, co myślałeś, że cię uszczęśliwi, jak awans czy nowy samochód, ale coś, co naprawdę napełniło cię radością i spełnieniem oraz wypełniło twoją duszę. Wierzę, że nadszedł czas, aby naprawdę realizować te pasje, które odkładałeś na później lub wstrzymywałeś przez całe życie.
Niezależnie od tego, czy chodzi o spędzanie czasu z bliskimi, budowanie czegoś, co ma znaczenie, czy znalezienie nowego hobby. Myślę, że po 40 zaczynasz zdawać sobie sprawę, że jesteś w stanie i masz moc, by stworzyć życie swoich marzeń. Wierzę również, że jest to czas na inwestowanie w siebie psychicznie, fizycznie i duchowo. Dbanie o swoje ciało staje się coraz ważniejsze, nie tylko dla długowieczności, ale także dla jakości życia. Rzeczy takie jak ćwiczenia, odżywianie i sen nie są już opcjonalne. Są absolutnie niezbędne. A mentalnie chodzi o uwolnienie się od toksycznych relacji lub ograniczających przekonań, których trzymałeś się przez całe życie. Wierzę, że w tej dekadzie chodzi o zaakceptowanie zmian, ponieważ są one nieuniknione. Ale po 40 zdajesz sobie sprawę, że zmiana nie jest czymś, czego musisz się obawiać. W rzeczywistości jest to coś, co należy wykorzystać, ponieważ zmiana może oznaczać rozwój, a rozwój może oznaczać stanie się najlepszą wersją siebie. Naprawdę wierzę, że życie zaczyna się po 40, ponieważ zaczynasz rozumieć, o co w nim chodzi. I zdajesz sobie sprawę, że nie chodzi tu o gromadzenie rzeczy materialnych. Nie chodzi o udowadnianie swojej wartości innym ludziom. Chodzi o tworzenie więzi z innymi ludźmi. Chodzi o nawiązywanie wysokiej jakości relacji. Chodzi o nawiązywanie wysokiej jakości relacji i bycie najlepszą wersją siebie. Więc jeśli zaczynasz wchodzić w tę fazę w swoim życiu, nie bój się tego, obejmij to. Postrzegaj to jako okazję do rozwoju i stworzenia życia, o którym zawsze marzyłeś. Głęboko wierzę, że najlepsze lata nie są jeszcze za tobą. Twoje najlepsze lata dopiero nadejdą. Życie jest krótkie, niech się liczy. I wiesz, nie czekaj na idealną okazję lub na akceptację innych ludzi, aby zacząć. Wiesz, pomyśl o tym, dotarłeś tak daleko i walczyłeś, walczyłeś i przetrwałeś. Wierzę, że życie zaczyna się po 40. Wierzę też, że najlepsze lata dopiero nadejdą. Więc jeśli dotarłeś tak daleko, zrób mi przysługę i zejdź na dół w sekcji komentarzy i napisz cyfrę 40. W pewnym momencie wszyscy osiągniemy wiek średni, a wielu ma go już dawno za sobą. Jeśli oglądasz to i masz 20 lat lub masz 60, 70 lub 80 lat, nie ma to znaczenia. Kiedy będziesz starszy, będziesz już przez to przechodził. Wiesz już, o czym mówię. Ale jeśli nie dotarłeś jeszcze do 40, mówię ci, trzymaj się. Zobaczysz coś niesamowitego. Pod warunkiem, że dobrze zarządzałeś swoim życiem, czasem, pieniędzmi i byłeś dobrym człowiekiem. Nasz wiek średni jest niesamowity. I jestem tutaj, aby powiedzieć ci, że kiedy się przebudziłem, to właśnie dlatego teraz z tobą rozmawiam. To dlatego zajęło mi ponad 10 lat, aby zacząć tworzyć tego typu treści.
To właśnie powstrzymywało mnie przed mówieniem własnym głosem i dzieleniem się swoimi przemyśleniami. Mówię ci, to przebudzenie było potężne. Przebijanie się przez nie na początku nie było łatwe, ale było potężne. Nasze średnie życie jest niesamowite. Musimy ustawić nasze życie w połowie. Musimy ustawić nasze życie tak, aby nasze życie w połowie było niesamowite. Musimy wykorzystać nasze wczesne lata. Musimy wykorzystać naszą młodość, aby w końcu móc wykonać pewne ruchy, gdy się zestarzejemy i zaczniemy zwalniać, abyśmy nie działali na nadbiegach przez całe nasze życie, ponieważ nie jest to zrównoważony sposób na życie. A jeśli spodobał Ci się ten film lub któraś z moich treści okazała się pomocna, zapraszam do komentowania i zostawienia subskrypcji. Pomaga to również w rozwoju kanału i działa pozytywnie na algorytm. Za każdym razem, gdy ktoś lubi, komentuje i subskrybuje, algorytm to rozpoznaje. Będzie więc bardziej prawdopodobne, że wypchnie te treści do innych, którzy również mogą znaleźć w nich wartość. Kimkolwiek jesteś, bądź pozdrowiony. Afirmacja alfa.